Wieńce, kolorowe korowody, a to dopiero część atrakcji, jakie przygotowano na powiatowe święto plonów, które miało miejsce w Drawsku. O tym, jak się bawili mieszkańcy tej gminy i powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego, Karina Jaśkiewicz.
Rolnicy z całego powiatu czarnkowsko-trzcianeckiego zjechali się na powiatowe święto plonów, które miało miejsce w Drawsku. Poprzedzone były mszą świętą w kościele pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa. Następnie korowód dożynkowy przyjechał do amfiteatru, gdzie oficjalnie otwarto obchody święta plonów.
Spotykamy się w Drawsku, w pięknej gminie Drawsko. Co prawda charakter tej imprezy jest dużo szerszy niż tylko gminny, bo ma charakter powiatowy. Frekwencja dopisała, jak Państwo widzicie, wszystkie symbole, które wiążą się z dożynkami, także bardzo duża ilość pięknych wieńcy. Szczycimy się tym, że nasz wieniec w zeszłym tygodniu zdobył pierwsze miejsce na dożynkach wojewódzkich. No i za to wszystko chcieliśmy dzisiaj rolnikom podziękować.
Festyn obfitował w wiele atrakcji. Najmłodsi mogli spędzić czas na karuzelach, na dorosłych czekały liczne stragany. Gmina Drawsko do dożynek przygotowywała się od lat. Rolnicy w tym roku mieli za co dziękować, ponieważ plony nie należały do najgorszych.
Ten rok nie był szczególnie kapryśny, w związku z tym rolnicy mają dzisiaj za co dziękować. Te plony zabrali w odpowiednim czasie. Żadna zawierucha, jakiś kataklizm na szczęście tutaj nie zawitał i to nasze rolnictwo ma dzisiaj co świętować.
Podczas obchodów Powiatowego Święta Plonów rozstrzygnięto również konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy. Wśród nich wystawiony został ten, który zajął pierwsze miejsce w 15. wojewódzko-archidiecezjalnych Dożynkach Wielkopolski, które miało miejsce w ubiegłym tygodniu w Środzie Wielkopolskiej. Zrobiony został przez Koło Gospodyń Wiejskich z Młynkowa pod okiem pani Ewy Pieszyńskiej, która opowiadała nam, jak zrobić taki wieniec.
Zaczyna się od zbierania zbóż, suszenie, a w tym roku wiosna no niestety się opóźniła. Dożynki też wcześniejsze, ale zdążyliśmy na czas zebrać zboża. Część zbieram ja, część przywożą rolnicy. Obcinamy, suszymy, wybieramy z tych najlepszych kłosów, nie robimy z tych małych. Jest to praca bardzo pracochłonna.
Poza konkursem na wieniec poznawaliśmy zwycięzców w konkursach na Czarnkowsko-Trzcianeckiego Rolnika Roku czy Zieloną Wieś. Na boisku sportowym przy amfiteatrze można było obejrzeć również wystawy, m.in. sprzętu rolniczego oraz stoiska firm. Postanowiliśmy sprawdzić, jak bawili się uczestnicy dożynek.
No wiadomo, wieńce, przyjechaliśmy tutaj z wieńcem z Wielenia też, reprezentujemy gminę Wieleń, no i zobaczymy, co będzie.
O wieńce, o wieńce.
Może na wieczór będzie coś lepszego.
Wszystko nam się podoba. Plac zabaw dla dzieci, wieńce.
No, wszystkie atrakcje dla dzieci. No, tak jest w porządku.
Poza konkursem na wieniec poznawaliśmy zwycięzców w konkursach na Czarnkowsko-Trzcianeckiego Rolnika Roku czy Zieloną Wieś. Na boisku sportowym przy amfiteatrze można było obejrzeć również wystawy, m.in. sprzętu rolniczego oraz stoiska firm. Postanowiliśmy sprawdzić, jak bawili się uczestnicy dożynek. Znajdujemy się w amfiteatrze w Drawsku, gdzie obchodzone jest powiatowe święto plonów. Pomimo dość kapryśnej pogody, wszyscy jednak fantastycznie się bawią.
To piękna polska tradycja. Okazja do podziękowań rolnikom za dar pracy waszych rąk. Proszę przyjąć wyrazy szacunku, uznania i podziękowania.
Znaczy, jak co roku spotykamy się, żeby podziękować rolnikom za ich trud pracy rolniczej. Spotykamy się w Drawsku, w pięknej gminie Drawsko. Co prawda charakter tej imprezy jest dużo szerszy niż tylko gminny, bo ma charakter powiatowy. Frekwencja dopisała, jak Państwo widzicie, wszystkie symbole, które wiążą się z dożynkami, także bardzo duża ilość pięknych wieńcy. Szczycimy się tym, że nasz wieniec w zeszłym tygodniu zdobył pierwsze miejsce na dożynkach wojewódzkich. No i za to wszystko chcieliśmy dzisiaj rolnikom podziękować. A rolniczo jako powiat mamy bardzo dobre osiągnięcia. Na tle Wielkopolski wyglądamy bardzo dobrze. Mamy znakomity przemysł rolno-spożywczy, mamy znakomite gospodarstwa rolne, mamy grupy producenckie, które produkują w zakresie czy w obszarze produkcji zbóż, jak i trzody chlewnej. Także jestem bardzo dumny ze swoich rolników. A jeszcze zapomniałem powiedzieć o naszej okręgowej spółdzielni mleczarskiej, która jest znana przecież w całej Polsce. Także nie mamy się czego wstydzić, możemy być dumni z tego, że mamy tak pięknie rozwinięte rolnictwo i tak dobrych rolników.
Gmina Drawsko o przygotowaniach w ogóle do imprez myśli już od lat. Dlatego znajdujemy się w tak pięknym obiekcie jak amfiteatr. Myślimy przy okazji gminy rolniczej również o rozwoju turystyki. W związku z tym od lat organizujemy imprezę Grzyby Las wokół nas, która jest naszą taką koronną imprezą mówiącą o naszych tradycjach, o naszych zaszłościach z wielu pokoleń i tym, czym się możemy szczycić. Jesteśmy co do przygotowań praktycznie realnie przygotowani na każdy dzień do zorganizowania imprezy.
Ponieważ mamy odpowiednie zaplecze nie tylko w postaci budynków odpowiednich, ale również kadry, które w każdej chwili mogą taką imprezę przygotować.
Wszystko nam się podoba. Plac zabaw dla dzieci, wieńce, tak?
My dopiero przyjechaliśmy, ale może na wieczór będzie coś lepszego.
Wiadomo, wieńce, przyjechaliśmy tutaj z wieńcem z Wielenia też, reprezentujemy gminę Wieleń, no i zobaczymy, co będzie.